Jeden szampon musi być oczyszczający i ja używam ten od Kevina Murphy z polecenia Aldony, mojej fryzjerki. I jest to szampon oczyszczający, ale też dbający o kolor włosów. Tak, tak jak widzicie, ja mam włosy farbowane, więc u mnie zależy, w sensie mi bardzo zależy na tym, żeby ten blond był ładny, świetlisty, żeby on nie był żółty. Więc tutaj mam ochronę koloru plus oczyszczenie, dlatego że ja z reguły włosy myję codziennie albo co drugi dzień, zależy jak intensywny mam trening. Bo ja po treningu jakby włosy muszę umyć, bo po prostu leje się ze mnie, więc u mnie musi być mocne oczyszczenie, ale też zależy mi na tym, żeby włosy były nawilżone, odżywione i czasami też wygładzone, bo ja mam tendencję do tego, że robi mi się szopa na głowie, taki puch, więc potrzebuję szamponu, który mi to ujarzmi i mam tutaj Matrix Mega Sleek.
Puch.
Jest to bardzo fajny szampon i powiem Wam, że ma przepiękny zapach, bardzo dobrze się pieni, jest super wydajny i on tutaj ma masło shea, więc on delikatnie obciąża włosy, ale nie daje takiego efektu, takiego kluska. W sensie, jak umyję te włosy, to one są takie, powiedziałabym, sypkie, świeże, czyste, wygładzone, ale nie przeciążone.
Nieprzeciążony.
Bardzo, bardzo fajny produkt i na pewno też chętnie do niego za jakiś czas wrócę.